Cześć! Mam nadzieję, że dziki w waszych okolicach nie robią takiego wejścia smoka jak na pokazanym przeze mnie przed chwilą materiale, który napotkałem w sieci. Wyglądało to niesamowicie, także postanowiłem się z wami podzielić. Póki co pogoda łaskawa i bardzo dobrze, cieszy mnie to, bo jeszcze przed chwilą zawartość tej przyczepy była nieco inna. Póki co lecę na złomowisko, zobaczyć z czystej ciekawości, cóż tam się dzieje. A przez ułamek sekundy pokażę wam, co tutaj u mnie się moment temu działo. Bardziej jest to fajny punkt odniesienia, aby móc cieszyć się tym, co jest tu i teraz. Jak dla mnie te plus kilka stopni jest to wręcz zbawienne. Także bardzo jestem wdzięczny pogodzie za to, że jest taka, jaka jest. A przyczepa kiedyś zrobiona przeze mnie z ramy od kempingu i to nawet nieco skrócona, wzmocniona, tak aby można było różne ciężkie rzeczy albo takie łatwo przemieszczające się przypiąć do konstrukcji, która znajduje się pod deskami, a jest ona dosyć gęsto użebrowana profilami. No i zro- nieraz zrobiło to robotę nawet przewożąc mały samochód. O innych rzeczach nie wspominając, bo naprawdę tutaj można było wrzucić coś spokojnie o masie kilkuset kilogramów i specjalnie nie robiło to na nie wrażenia, chociaż jest to jednoosiowa na drążkach skrętnych. No ale fajny patent, także kiedyś taki wypadek znalazłem, poskładałem go do kupy, bo oczywiście było wszystko pogięte. No i służy to do dzisiaj, przez kilkanaście lat. Na złomie dzisiaj naprawdę skromnie. Jedynie taka zabawkowa wiertarka tutaj leżała produkcji radzieckiej. Nie ma ceny. Nie widać, bo to zazwyczaj było napisane, ile rubli takie urządzenie kosztowało. Jest ona naprawdę niewielka. Widać, że nie jest to jakiś starodawny sprzęt, bo uchwyt plastikowy, zresztą kawałek obudowy również. Jedynie przekładnia jest aluminiowej. Jest to bardzo małe. Konstrukcja ciekawa, śmieszna taka, widać, że lekko przedpotopowa. Prawdopodobnie uszkodzony jedynie włącznik, bo zablokowany jest i podejrzewam, że to jest jedyna przyczyna wywalenia tego sprzętu. No nic, odłożę na bok, może ktoś będzie miał chętkę, żeby to wciągnąć. Szkoda, żeby to w kontenerze się znalazło. Ale pewnie są miłośnicy tego typu sprzętów z lat poprzednich. Kawał gilotyny było, lecz zostało już niewiele. Większość klamotów pobrana. Jak siłowniki, rozdzielacze. No, dla każdego coś miłego. Kto przyszedł, ten skorzystał. Ja już za-, zastałem samą obudowę. No proszę, silnik z pompą jeszcze pozostał tutaj. W sumie to jeszcze jeden konkretny siłownik tu jest. I to taki naprawdę fest. Może aż tak tego nie widać, ale średnica cylindra ze sto czterdzieści milimetrów. No to już jest konkret, naprawdę.
Niestety podczas ostatniej wyprawy tydzień temu nie zabrałem więcej kijków teleskopowych i udało mi się znaleźć jedynie jeden, lekko zmiętolony na końcu. Na szczęście zakończenie plastikowe znalazłem, lecz tutaj należy lekko go obrzępolić, aby móc zrobić z tego pełnosprawną sztukę. Jedyne proste, słuszne rozwiązanie. I tym sposobem jeden z moich kolegów będzie miał narzędzie do zdejmowania śniegu ze swojego namiotu. Ale nie chodzi o namiot biwakowy, tylko taki nieco większy. Półprzemysłowy, jeśli tak można go nazwać. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze służył. W pewnym tajnym miejscu jest paleta ze złomem elektrotechnicznym. No ale akurat dzisiaj nic specjalnego tutaj się nie trafiło. Poza jakimiś przewodami z żabkami, jakby ktoś potrzebował. No ale czasami można coś wyczaić. Na tym samym paletowym złomowisku elektrośmieci w innych okolicznościach ciut wcześniej znalazłem taką oto przetwornicę. Diabli wiedzą, ile ona może ważyć, bo nie ważyłem jej. Zasłoniłem jedynie logo importera, bo z producentem nie ma to nic wspólnego, a nie chciałbym robić ani reklamy, ani antyreklamy, bo tak naprawdę nie wiadomo, co z tego będzie. I teraz jaka mogła być przyczyna wywalenia tego na złomowisko? Bardzo prozaiczna. Zostało to lekko przygniecione przez kuriera. I klient, który to otrzymał, od razu raptownie zaprotestował, odsyłając to z powrotem. No a firma handlowa cóż mogła powiedzieć? No, jakiś tam serwisant jest, ale nie blacharz, więc no trudno. Przewalało się to z kąta w kąt, aż w końcu wylądowało na palecie ze złomem. Czy to sprawne? Tego nikt nie wie. Prawdopodobnie tak. Przynajmniej chciałbym, aby było sprawne. Nie pytajcie się o cenę, bo takie urządzenie to kosztuje, podejrzewam, że w tysiącach. A jak ja usłyszałem, że to jest w cenie złomu, to płaciłem i szybko stamtąd zwiewałem, co by czasem ktoś nie zmienił zdania. Więc nawet nie miałem w głowie, aby wyciągać telefon i cokolwiek filmować wtedy. W komentarzach padło pytanie, co to za lampka, która świeciła za mną podczas nagrywania Q and A ostatniego. No jest to takie cudo, które jest zupełnie inną lampką niż pokazywałem wcześniej ze dwa, trzy filmy do tyłu. Jest ona od początku zbudowana na ledach, wewnątrz kamienia jest wyfrezowany otwór, wewnątrz znajduje się transformator toroidalny. W momencie, kiedy to budowałem, a były to naprawdę zamierzchłe czasy, nie dało się dostać nic innego niż, niż właśnie toroida. Więc wykorzystałem jakąś, jakąś koronkę diamentową do wiercenia puszek w, w cegłach, w zasadzie można powiedzieć w bloczkach betonowych, no bo do tego to było wyprodukowane.
No i tak sobie wierciłem tam kiedyś po godzinach, aż się dowierciłem, nie uszkadzając tego kamienia. Jeden chyba poległ, ale drugi udało się odwiercić. Następnie wywiercić otwory na rurkę szóstkę, bo to jest rurka aluminiowa. Jako abażury są zastosowane muszelki, ale takie podobne jak występują w naszym rodzimym Bałtyckim Morzu, lecz te pochodzą bodajże z Adriatyku i są ciut większe, ale jakby gatunek ten sam, tyle że większy gabaryt. Bardzo fajnie to wyszło, podoba mi się to rozwiązanie i naprawdę cieszy moje oko już od ponad dwudziestu lat. Polecam takie rozwiązania, jeżeli ktoś ma ochotę na jakąś wenę twórczą, aby coś tam sobie zbudować, bo takie urządzenie oświetleniowe to nie dość, że ciekawie wygląda, jest dosyć oryginalne, nie, niepowtarzalne, jeżeli ktoś sam sobie coś takiego zbuduje, no bo trudno byłoby o coś podobnego. Nie mówię, że dokładnie identyczną konstrukcję, no bo to może być cokolwiek innego, nawet może być coś fajnego. Widziałem ostatnio bardzo fajną industrialną lampę zrobioną z jakichś tam elementów, bodajże głowica od silnika samochodowego plus coś tam jeszcze i bardzo fajnie to wyszło, więc to nie musi być dokładnie to, ale ważne, żeby to było coś według naszego pomysłu i koncepcji. No jak to będzie działało i cieszyło oko, no to chyba to jest to, o co chodzi. Na chwilę cofniemy się w czasie do wydarzeń sprzed kilku dni, bo tak jak mówiłem na poprzednim filmie złomowym, że ruszam na odwiedziny do, do bliskich. Wyruszyliśmy razem z Rafałem, no i między innymi różne rzeczy miały tam miejsce. Białas ma ochotę na zabawę, niezależnie od pory dnia. Zawsze coś, jak to w pewnym filmie kiedyś powiedziano. A u mnie zbuntował się czujnik temperatury spalin. Co prawda w układzie wydechowym jest ich trzy i być może aż trzy nie są potrzebne, no ale jakiś bunt nastąpił. No i czeka mnie dodatkowa robótka. Co zrobić? Tak bywa czasami. Rafał postanowił zrobić imadło domowe, czyli na ideał. To, co było odlewem, ma być strukturą odlewu, ma być idealnie wypolerowane. Tutaj widać kawałek prac. No a tutaj jest pierwsza faza, czyli, czyli usuwanie struktury odlewu ile się da. Przyznam, że misterna robota. Nie wiem, czy by mi się chciało. No ale cóż, hobby to hobby. Nie ma ceny, nie ma czasu. Najważniejsza jest satysfakcja. Także póki co życzę powodzenia. To kiedy, Rafał, zakończenie projektu?
Ojej, no to, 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 to trzeba czas, wiesz, żeby to zejść i, i robić. No bo w domu nie, no, w domu nie da rady.
No dokładnie. Po kawałku, po kawałku, po kawałku do przodu.
Za duży pył.
Jeszcze podstawa jest do tego obrotowa pewnie.
Tak, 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 tak. To podstawa też jest duża.
W ogóle ciekawe jest to imadło, bo ma taki fajny odlew. To nie jest jakieś starodawne.
Nie, nie, nie.
No ale ciekawe jest, widać, że jest tak... No mi się podoba taki rodzaj wykonania.
No tak, ty nie przewracasz tego?
Nie jest takie prostej konstrukcji. A, tu jest jeszcze podstawka. Okej, tu jest podstawka do tego. No będzie to ładnie wyglądało. Ja osobiście bym to pochromował, a ty, Rafał, upierasz się, żeby była to surowizna, czyli stal bez żadnych dodatków.
Nie, bo jak będzie jakaś grawerka, to już potem yy, chyba, że...
A, bo jeszcze chcesz wygrawerować coś na tym?
Tak, tak, tak. Jeszcze nie wiem koncepcji, ale już najpierw trzeba przygotować.
Zabawa jest, przyznam szczerze. Rafał zakupił śpiwór do nocowania w warunkach ekstremalnych. Jestem ciekaw, czy on naprawdę będzie taki grubaśny. No ale ponoć jest niezły. Czyli z demobilu z armii brytyjskiej.
O, to w jakimś kartonie chyba. Ty nie.
Zaraz będzie w paski. <laughs> Wersja letnia. Z wywietrznikami. Rozumiem, że jest jakiś worek do tego, że nie trzeba będzie go na wyprawę nosić w kartonie po chrupkach.
Po chrupkach?
No.
To tak, spadochron.
To może spadochron, a nie śpiwór właśnie.
No. O, ale wielki. O! Co to?
I co, jest grubaśny?
Ojej! <laughs> Jakiego no, co ja?
To, a może, a może to jest dwuosobowy po prostu?
Nie, nie.
Nie, no jest torba do tego.
Torba jest?
No jest, zobacz.
Aha.
No fajnie, czyli karton po chrupkach nie będzie potrzebny.
To masz zamek. A czekaj, to zanim zostanie.
I co? I ten, ten zamek magiczny, który ma jeszcze jakieś, jakąś zasłonę, co by zimno nie przedostawało się przez suwak. Tak przynajmniej w zdjęciach to wyglądało. No właśnie, nie ma.
Gdzie to jest? O tu, tu jest zamek.
No nie widać. A może on jest na lewej stronie? Tak, on jest na lewej stronie w tej chwili. Trzeba by go odwrócić.
Na lewej? Nie.
Tak, dokładnie. On jest na lewej stronie.
O, faktycznie.
To odwracamy.
O, ale on jest gruby. Ja się zabiję. O, patrz, tu jest metka taka.
Czyli będzie można zimą spać sobie w parku bez problemu.
Tylko tą metkę to ja chyba trzeba będzie zdjąć ją.
Czyli tak naprawdę śpiwór za dwieście złotych rozwiązuje problem hotelowy, jeżeli kto, komuś nie przeszkadza, że będzie spał sobie na ławce w parku. Dobra, odwracamy go. Jestem ciekaw, jak to wygląda z drugiej strony. Powiem szczerze. <clears throat> O, tu jest ten bajer taki, czyli zas- zasłonięcie suwaka dodatkowym kawałkiem śpiwora.
A co to? Jakieś kieszenie to są.
No i ponoć ten zamek jest tak atomowy, że można go y, tym jakimś...
O.
Można otwierać go za pomocą A K czterdzieści siedem, chociaż Angole tego nie używają.
Mają jakieś inne swoje wynalazki, czyli z buta go traktować i tak dalej. No czy faktycznie on jest taki pancerny?
O ten?
Zaraz zobaczymy to w powiększeniu.
W tamten jest troszeczkę chyba inny, mi się wydaje.
A czy nie był metalowy czasem w, w starszych wersjach?
Tamten był, tamten był taki... No nie pamiętam teraz.
No ale to jest naprawdę bajer, że jest zasłonięty ten zamek.
I na rzepa.
Tak.
I na rzepa jest.
Że, no chodzi o to, żeby nie uciekało ciepło przez suwak.
A przesuwak nie ucieknie, bo za tu jest tak niby.
No ale mimo wszystko jest jeszcze, jeszcze właśnie to, to zasłonięcie.
No i ma, masz to ciągnięcie też takie.
O. Kurczaki. Gdzie to jest? O, dobra. A kieszenie? A, tutaj są kieszenie.
Tak, tak.
Hmm.
No jest fajny. Tu jeszcze jakiś ten jeszcze jest, nie wiem po co.
To wygląda na nowy, a, a w ogłoszeniu było info, że, że mogą być widoczne jakieś ślady używania, przetarć i tak dalej. Kaptur oczywiście obowiązkowo.
Ze ściągaczem? No jaki, ale gruby.
Powiem szczerze, że chyba w sumie to może to jest dobry pomysł, żeby zamiast opału kupić sobie taki śpiwór na zimę. Ale nie, bo to jednak chatę trzeba grzać w środku, nie można tak pozostawić. Chociaż, chociaż, chociaż dziesięć, chociaż dziesięć stopni, żeby było wewnątrz budynku, no ale to, to wtedy taki śpiwór to aż przegięcie by było, podejrzewam, termiczne.
Bo ci wszystko przymarzło. Tylko jaki on jest długi. Dobra, to będzie dobry.
Zmieścisz się na pewno. Niezły jest, powiem szczerze, aż, aż mi się podoba. Przemyślę to. Chociaż zima się ledwo co zaczęła i nie planuję żadnych wypraw górskich. No ale to powiem szczerze, że taki sprzęcior ma sens, ma sens.
Musisz się skusić.
Do jakichś ekstremalnych warunków, nocowania w samochodzie bądź na ławce w parku idealny. dwieście złociszy takie cudo kosztuje. No i używa. Nowych nie, nowych nie ma w sprzedaży. Tylko z demobilu. Z armii brytyjskiej. Ciekawe, jakie mają w armii rosyjskiej. Pewnie podgrzewane jakieś. Uszyte z koców elektrycznych. Bym się nie zdziwił. Rafał, ty wiesz, że w tym budynku są stropy drewniane?
No są.
A miła sąsiadka jest piętro niżej?
Piętro niżej jest.
Tutaj dwie niezwykłe ciekawostki. Ogromny bursztyn. Chociaż być może on tak nie wygląda na ogromny, ale naprawdę jest duży i to taki kawałek widać odłamany z jakiejś większej całości.
Niemiecka wiedza kontrola
Przynajmniej takie wrażenie sprawia. A tutaj meteoryt.
na Helu.
Masa tego jest zbliżona do kawałka stali. Niesamowicie ciekawie to wygląda.
No.
Oczywiście znajdki.
Tutaj kolejna ciekawa znajdka w postaci starego obrazka zlokalizowanego w opuszczonym mieszkaniu, które dosłownie chwilę później miał zostać poddane remontowi, a właściciele postanowili to zostawić, czyli na pastwę firmy budowlanej. I może to, co tutaj widać, nie jest jakoś super ciekawe i pozytywne, bo widać ruinę jakiegoś budynku plus postać, domniemam, starszej pani nad brzegiem morza. Ale tutaj są dosyć ciekawe napisy. I wygląda, jakby to miało być przedwojenne. Co o tym sądzicie? Działający, stacjonarny telefon w stylu retro. Nie jest to zabytek, ale wygląda kosmicznie. Sprawny. No widać lekkie tutaj ślady zdefasonowania. Mam nadzieję, że elektronika nie została naruszona. Wentylator być może tak. Ale zobaczymy zaraz, co kryje się wewnątrz. Jeszcze przez moment może coś na temat masy tego urządzenia, a jest ona nie chuda. Środek ciężkości czuję, że jest mocno w tylnej części, więc dlatego tak to posadowiłem na wadze. No ale trzydzieści dwa kilogramy naprawdę robi wrażenie, zwłaszcza kiedy bierze się to pod pachę. Urządzenie ponoć dysponuje mocą na poziomie sześciu tysięcy watów, czyli trochę tego jest. Lecz czy to jest w impulsie, czy konstans? Zakładam, że to jest maksymalna moc w impulsie, czyli teoretycznie powinno mieć to około trzech tysięcy watów, ale biorąc pod uwagę gabaryty, masę i różne ustawienia, bo jest to zasilacz awaryjny z prostownikiem na dwadzieścia cztery wolty, ale widzę, że ktoś miał czelność takie coś wyprodukować na dwanaście woltów, to już nie wiem, jakie tu przewody, o jakiej przekroju trzeba by zastosować przy takiej mocy, no bo zakładam, że moc pozostaje taka sama, jedynie napięcie zasilania jest mniejsze. No to już wartości prądów są mega kosmiczne i jest to lekkie nieporozumienie, aby na tak niskie napięcie budować tak potwornie wielki zasilacz. Ciekaw jestem, jak to będzie funkcjonowało, jeżeli w ogóle będzie chciało to żyć. To już tu tylko kostka przyłączeniowa, do elektroniki prawdopodobnie daleko. No ale mimo wszystko warto to rozebrać, chociaż żeby się upewnić, czy nie ma nigdzie zwarcia. Jeżeli to prawda, co na tablicy jest napisane, to wewnątrz powinna być dosyć zaawansowana ładowarka. Jest bardzo dużo różnych typów akumulatorów do wyboru. Za pomocą tego przełącznika. Wygląda, że naodkręcałem niepotrzebnych rzeczy.
Ale trafo. Pewnie aluminiowe, no ale mimo wszystko niezły klocek. Dlatego tyle to waży. Taki potwornie wielki rdzeń. Sprzedawca zapewniał, że nie było palone w środku, a tu taka niespodzianka. No nie, zawsze coś. Dobrze, że to typówka, ale sześć sztuk, przynajmniej z tej strony. O, cały ten pakiet puścił niezłego dyma. Niestety z drugiej strony wygląda to bardzo podobnie. Myślałem, że uda mi się uruchomić tego potwora, ale widzę, że w najlepszym układzie byłaby to wędzarnia. Że nie mam nic do wędzenia, to na razie nie podejmuję tej próby. Pozazdrościłem Rafałowi i też mam karton po chrupkach. Śpiwór jest naprawdę kozacki. Ten akurat nie ma żadnych uszkodzeń. U Rafała było jedno pęknięcie na szwie, co dało się łatwo naprawić. Tutaj nie ma nic. Jest w stanie idealnym. Rzekłbym, że nieużywany. Aczkolwiek mocno intensywnie czuć zapachem magazynu. Niestety nie załapałem się na worek do przechowywania tego oto śpiwora, a jedynie mam karton po chrupkach, co raczej nie stanowi zbyt dobrego medium do przechowywania, zwłaszcza podczas przemieszczania się z tym oto cudem techniki wojskowej. No cóż, coś pozostaje mi wykombinować. Do tego brakuje jeszcze małego namiotu, ale mam, spokojnie. Nie wiem, czy on jest taki całkiem bardzo mały, no ale to nie jest problem w dzisiejszych czasach. Lecz posiadając taki zestaw, to jest już dosłownie pakiet do przekraczania granic komfortu. Świadomego. Dzięki temu można przyczynić się, aby nauczyć przełączać swój układ nerwowy z trybu czuwania i walki w tryb zrelaksowany, czyli w taki, gdzie bardzo niewiele czynników zewnętrznych będzie w stanie nas wyprowadzić z równowagi. Nie wspomnę już o tym, że doświadczanie jakichkolwiek przyjemności wtedy jest zupełnie na innym poziomie. Tylko że większość ludzi nie jest w stanie tego nawet zrozumieć, ponieważ większość czasu spędzają właśnie w trybie czuwania i walki. A te ułamki czasu, kiedy zdarza się być im w innym trybie, często pozostają niezauważone. Więc bycie tu i teraz i doświadczania naprawdę głębokich stanów, stanów relaksu, myślę, że jest to podstawowa umiejętność, którą warto posiadać. Póki co życzę Wam jak najwięcej stanu radości i relaksu. Na dzisiaj to wszystko i do zobaczenia. Cześć!